matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam.
Królowo Różańca Świętego, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Życie nasze codzienne pokazuje, że kwiat jest symbolem pamięci, czci, szacunku i bliskości. Dlatego często ofiarujemy kwiaty Bogu, Matce, ukochanym osobom i tym, którzy przeżywają różne uroczystości. Wśród wielu kwiatów, które zawsze pełnią ważną rolę w życiu człowieka, jest róża. Dlatego dziś przed Tobą, Maryjo, wśród wielu pięknych kwiatów ludzkich serc, zakochanych w Tobie, Maryjo, i zapatrzonych w Twoje oblicze w godzinę apelowej, stają najpiękniejsze róże, żywe róże różańcowe. Patrząc na Twoje życie, wiemy, że w życiu duchowym tym kwiatem, który nigdy nie usycha, zawsze pachnie pięknie i rozwija człowieka, to modlitwa. Kończący się dziś maj, choć w tym roku zimny i deszczowy, zamyka święto Tobie poświęcone, a upamiętniające nawiedzenie świętej Elżbiety. W tej rozważanej tajemnicy, Maryjo, wprowadzasz nas na drogę służby Bogu i ludziom. Przez swoją postawę uczysz, że każdy nasz dobry czyn, modlitwa, akt żalu, każdy dobry gest jest przepełniony natchnieniem Ducha Świętego. Najpełniej, najlepiej ze wszystkich ludzi z Duchem Świętym współpracowałaś Ty w swoim życiu, Maryjo. Dlatego nazywamy Ciebie również w litanii loretańskiej naczyniem duchownym. Daj, abyśmy byli zawsze napełnieni Duchem Świętym i żyli tak jak Ty w mocy Ducha. Spotkanie dwóch świętych kobiet, dwóch grzebiennych matek daje impuls do wychwalania wszechmocnego i miłosiernego Boga, ale, ale też do wołania o świętość dzisiejszych matek, o świętość i troskę o nowe życie, o właściwy kształt rodziny, gdzie matka naturalna, a nie matka szklana wychowuje i kształtuje swoje dzieci. Chcemy powierzyć Twojej opiece życie zagrożone przez aborcję, eutanazję oraz przez związki homoseksualne, które według nowych pomysłów niektórych środowisk mają tworzyć rodzinę.
Dziś tu przy Tobie, nasza piękna Pani, chcemy podziękować za cały świat różańcowy, za wszystkie wspólnoty różańcowe, a szczególnie za największą z nich w Polsce i na świecie Żywy Różaniec. Chcemy zawierzyć całe dzieło misyjne Kościoła, dzieło Żywego Różańca, wszystkich ludzi różańcowych, zelatorów i zelatorki, moderatorów parafialnych i moderatorów diecezjalnych, nowo wybrany zarząd Żywego Różańca w Polsce na czele z naszym delegatem Episkopatu Polski arcybiskupem Wacławem Depo. Powierzamy nasze rodziny, naszą parafię, diecezję, naszą ojczyznę, nowo wybrany Parlament Europejski i cały świat, aby w szkole Maryi, w Twojej szkole, Matko, szkole pokory i służby, miłości i przebaczenia, uczył się miłości, nadziei, wiary oraz odkrywania wspaniałego planu zbawienia. Wielką wartość różańca jako modlitwy wszystkich ludzi całego świata dostrzegła Paulina Jaricot, która w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku założyła dzieło uniwersalnej pomocy misjom, czyli dzieło rozkrzewiania wiary. Czyniąc z różańca narzędzie współpracy misyjnej, w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku jako zaplecze modlitewne tego dzieła utworzyła wspólnotę Żywego Różańca. Dlatego należy pamiętać, że Żywy Różaniec powstał dla misji, dlatego gdzie jest Żywy Różaniec, nie może zabraknąć modlitwy za dzieło misyjne Kościoła. Modlitwa różańcowa jest bliska wielu sercom. Dla wielu ma ogromną wartość, jest pomocą w trudnych chwilach, bronią przeciw złu i piekłu. Tym wszystkim odmawiającym różaniec w swoich objawieniach Maryja obiecałaś wyjątkowe łaski, pomoc w potrzebach i niepo-, w niepowodzeniach oraz osiągnięcie chwały nieba przy Twoim matczynym boku. Chcemy dziś tu, w tym miejscu, zawołać totus tuus, cały Twój, Maryjo, z naszym Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim, którego czterdziestą rocznicę przyjazdu tu na Jasną Górę będziemy przeżywać za kilka dni. Czyniąc różaniec swoją osobistą, codzienną modlitwą, zachęca nas wszystkich do jej odmawiania, tak jak w intencjach osobistych, rodzinnych, o pokój, jak i czyniąc tę modlitwę swoim wkładem w dalszy rozwój losów świata.
Po, two- po swoim wyborze prosił nas, rodaków, odmawiajcie różaniec. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie dwusetny jubileusz obchodów powstania Żywego Różańca. Do tego jubileuszu przygotowuje nas wielka nowenna różańcowa, którą rozpoczęliśmy rok temu. Głównym hasłem nowenny jest myśl założycielki uczynić różaniec modlitwą wszystkich. Oby tak się stało, została ustanowiona nowenna na poszczególne lata. Tematem tego roku i siódmej ogólnopolskiej pielgrzymki Żywego Różańca na Jasną Górę, którą dziś rozpoczynamy apelem i czuwaniem, a którą kontynuować będziemy jutro od rana na szczycie jasnogórskim, jest hasło W mocy Ducha Świętego z Pauliną Żaryjką. Przez tę nowennę chcemy uprosić potrzebne dary i łaski, aby żywy różaniec stał się potężną armią ludzi modlących się na różańcu i wspierających dzieło misyjne Kościoła. Chcemy wspierać modlitwą papieża, umadlając jego intencje oraz naszych duchowych przewodników, biskupów i kapłanów, których autorytet dziś w naszej ojczyźnie chce się zniszczyć i zdeprawować. Królowo Różańca Świętego, wpatrzeni w Twoje oblicze jako dzieci różańcowe, chcemy tę świętą modlitwę przepełnioną obecnością Boga i Twoją jako Matki jak najczęściej i jak najpobożniej odmawiać. Jako ludzie różańcowi chcemy modlić się tak, aby z naszych serc i ust płynęła chwała Boga i Najświętszej Panny, by modlitwa ta objęła cały świat, a nam wypraszała uświęcenie i zbawienie. Rozpoczynając liturgiczną, liturgicznie pierwszą sobotę miesiąca, chcemy zgodnie z Twoją wolą za wszystkie bluźnierstwa i profanację Twojego obrazu odmówić akt wynagrodzenia Twemu niepokalanemu sercu. Niepokalane serce Maryi, arcydzieło Wszechmocy Bożej, chwalebny przybytku Trójcy Przenajświętszej, wielkim naszym szczęściem jest, że możemy Cię uczcić i wielbić. Tak nas bardzo ukochałaś, a po Bogu zawdzięczamy Ci wszystko. Jem, Jemu dany, Jezus dany jest nam przez Ciebie, dla nas też i dla naszego zbawienia. Połączyłaś swoje cierpienia z Jego cierpieniami, bo jak morze była wielka Twoja boleść. A jednak są nieszczęsne dusze, które zamiast miłować Cię bez granic, owładnięte przez szatana, ośmielają się ohydnymi bluźnierstwami obrzucać Twoje imię i najzaszczytniejsze Twoje przywileje. Codziennie miliony chrześcijan grzechami swymi odnawiają mękę Chrystusową i ranią Twe serce.
My sami niestety częstokroć przez nasze upadki znajdowaliśmy się w ich szeregach. Przebacz nam, o Królowo i Matko Miłosierdzia, wszystkie nasze niewierności względem Ciebie, mocniej niż dotąd przyrzekamy przy pomocy łaski Bożej, iż będziemy Cię czcić, kochać i naśladować. W duchu wynagrodzenia odnawiamy nasze całkowite oddanie się Tobie, ofiarując Ci wszystko, co mamy i czym jesteśmy. Oddaniu temu okażemy się wierni, żyjąc w zależności od Ciebie i działając dla Twej chwały i królestwa Twego Syna. Za wszystkie bluźnierstwa zwrócone przeciwko Tobie słowem lub pismem wynagradzamy Twemu sercu, Maryjo. Za profanowanie Twych świętych obrazów, za zniewagi i niewdzięczności, jakimi ranimy Twe serce macierzyńskie, za nieznajomość i zawinioną obojętność względem Ciebie, w jakiej żyje tak wielu chrześcijan. Pragniemy godnie wynagrodzić te wszystkie zniewagi, jednocząc się z chórami aniołów świętych i wybranych dusz, które Cię wielbią w niebie i na ziemi. Racz przyjąć hołd naszej synowskiej miłości. Okaż się nam Matką i spraw, abyśmy byli godnie należeć do grona Twoich sług i Twoich dzieci. Amen.
Naszą modlitwą ogarniamy Kościół Chrystusowy, Ojca Świętego Franciszka, jego podróż apostolską do Rumunii. Modlimy się za jego nuncjusza apostolskiego w Polsce, arcybiskupa Salvatore Pennacchio. Polecamy Episkopat Polski z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy naszego arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego. Polecamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim i przeorem Jasnej Góry ojcem Marianem Waligórą. Polecamy kapłanów, misjonarzy, kleryków, siostry zakonne. Prosimy o nowe i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Modlimy się za naszą ojczyznę, polecamy władze państwowe i samorządowe na czele z prezydentem, premierem, parlamentarzystami. Polecamy wszystkich radiosłuchaczy rozgłośni katolickich łączących się z nami, zwłaszcza radiosłuchaczy Radia Maryja, Radia Jasna Góra, telewizów Telewizji Trwam, internautów łączących się z nami za pośrednictwem Jasnogórskiego Portalu. Modlimy się za Polaków żyjących na emigracji, polecamy chorych, cierpiących, będących w domach, szpitalach, hospicjach. Polecamy wszystkie intencje wpisane do apelowej księgi. Modlimy się za naszych bliskich zmarłych. Dziękujemy księdzu kanonikowi Jackowi Gancarkowi za rozważania apelowe. Modlimy się za pielgrzymów, którzy w tych majowych dniach przybywają do Jasnogórskiego Sanktuarium Narodu Polskiemu. Polecamy Ci, Matko, księdza Romana Karwackiego, świętującego jubileusz pięćdziesięciolecia święceń kapłańskich. Modlimy się za neoprezbiterów diecezji tarnowskiej i diecezji lednickiej, sprawujących dziś swoje msze święte prymicyjne na Jasnej Górze.
Polecamy dzieci pierwszokomunijne z Mircza, Tuszyna, Łodzi, Świebodzic, Lasek, Modlina, Częstochowy. Modlimy się za uczestników pielgrzymki Żywego Różańca i pielgrzymkę wolontariuszy. Polecamy parafii świętego Andrzeja Apostoła z Poznania, do której przybyłaś, Matko, w kopii nawiedzenia. Dziś nocne czuwanie podejmą członkowie Żywego Różańca oraz Krucjata Różańcowa. Rozważamy tajemnicę radosną Różańca Świętego, nawiedzenie świętej Elżbiety. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowa Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, Matko Boża, módl się, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Księdza kanonika prosimy o apelowe błogosławieństwo.
Abyśmy tak jak Maryja, napełnieni Duchem Świętym, podejmowali wszelkie dzieła i odkrywali Boży plan miłości w codziennym życiu i realizowali go na co dzień. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Zakończyliśmy transmisję modlitwy apelu jasnogórskiego z kaplicy cudownego obrazu na Jasnej Górze. Bardzo gorąco pozdrawiamy wszystkich przybywających pielgrzymów. Myślimy także o naszej najbliższej pielgrzymce, bo już szesnastego czerwca dzieci z podwórkowych kółek różańcowych przybędą do Matki Bożej Królowej Polski. Wszystkich dorosłych oczywiście prosimy, pomóżcie dzieciom zorganizować wyjazd na nasze spotkanie. Pozdrawiam wszystkich widzów telewizji Trwam i zapraszam do bycia razem z nami, do bycia razem z telewizją Trwam.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na wieczorne wydanie Informacji Dnia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Polska będzie czwartym najszybciej rozwijającym się krajem świata, informuje Ministerstwo Przedsiębiorczości i Technologii. Zamiast planowanych trzech i ośmiu dziesiątych procent P K B Polski ma wynieść cztery i siedem dziesiątych procent. Dodatkowo mamy najniższy od dwudziestu lat deficyt. To efekt dobrych zmian w gospodarce, mówią eksperci.
Polska gospodarka pnie się w górę, potwierdza.